Tu narożnik niebieski, Wojciech Butrym, Fight Club Koszalin. Klub z Koszalina, który ma ostatnio reprezentantów z naprawdę niezłymi sukcesami. Maxa Knenko, który zdobył brązowy medal młodzieżowych mistrzostw Polski w Sokółce, który już boksuje w Polskiej Lidze Boksu w barwach Pomorza na Toruń, no i ma bilans dwóch zwycięstw i jednej porażki, ale i dwóch ćwierćfinalistów Mistrzostw Europy do lat piętnastu w Budwie w październiku, Dominik Drewnowski i Krzysztof Radomski. Julia Świata w ćwierćfinale Mistrzostw Europy do lat dziewiętnastu. A sam klub istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a więc w zeszłym roku już trzydziesta rocznica powstania.
Runda pierwsza.
No to zobaczmy. Oskar Korgól, Wojciech Butrym. Lewej, prawy Butryma. No, jeszcze widzę tutaj w boksie Butryma jeden malutki mankament, tak zwany łuk, jeśli mogę tak to nazwać, w momencie zdawania jabu, czyli lewego prostego, naciąga tą prawą rękę nieco do tyłu. Natomiast Korgól może liczyć naprawdę na spore wsparcie publiczności. Lewy prosty ze strony Butryma. I teraz trafia prawym i lewym. Jeszcze spięty nieco w tej odsłonie Oskar Korgól. Ostatnie dziesięć sekund pierwszej rundy. No i wydaje mi się, że choćby ze względu na aktywność, to zawodnik z Koszalina zostanie zwycięzcą tej odsłony. W końcówce tutaj rozechodził się jeszcze Korgól. No i koniec rundy pierwszej. No to zobaczmy. Runda druga.
Runda druga.
No, trafia już drugi raz lewym prostym trafił Korgól. Teraz z kolei lewym prostym wyprzedza Butrym. No, trafił mocnym prawym i po raz kolejny lewy. Butrym liczony, Korgól. No, <laughs> czy nie za wcześnie? Przecież tak na dobrą sprawę to przyjął ze dwa trzy uderzenia. <laughs> Sam przed momentem oddał. Dobry ten lewy prosty Wojciecha Butryma, może on nie jest wybitnie techniczny, natomiast no trafia Korgóla. Dużo tych lewych prostych w tej odsłonie przyjął Oskar Korgól. I koniec rundy drugiej.
Ring wolny. Runda trzecia.
No i trzecie starcie. Oskar Korgól, Korgól narożnik czerwony, Wojciech Butrym narożnik niebieski. Korgól liczony w rundzie drugiej. No, metodyczna. Mamy problem z kaskiem, tak, chyba tutaj. Metodyczna robota, chciałem powiedzieć, Wojciecha Butryma. Lewy prosty, lewy prosty, lewy prosty, potem gdzieś tam dokłada prawy. Trafił dwa razy Korgól w tym momencie.
No, w natarciu Korgól. No, poszedł na wymianę, trafił dwa razy, ale i Butrym odpowiada. No i Butrym w natarciu, mocny prawy. No, bardzo dobra runda, jeśli chodzi o tempo. Nie oszczędzają się już obaj. Ostatnie piętnaście sekund w natarciu Korgól. Pchane ciosy, owszem, z obu stron, natomiast no, przynajmniej coś się dzieje. Trafia prawym Butrym. No i koniec pojedynku.
Zakończyliśmy piąte starcie dzisiejszej gali pomiędzy Wojciechem Butrymem a Oskarem Korgólem.
Werdykt, wydaje mi się, będzie na korzyść pięściorza z Koszalina, natomiast poczekajmy z tym jeszcze i oddajmy głos Adamowi Kluzelowi.
Do ringu zapraszamy przedstawiciela firmy handlowo-usługowej Szymon Herman. Panie i panowie, czas na oficjalny werdykt. Po trzech pełnych rundach walki na zasadach boksu olimpijskiego w limicie do osiemdziesięciu kilogramów o wyniku pojedynku zadecydowali sędziowie punktowi. Jednogłośnie walkę zwycięża zawodnik z narożnika niebieskiego, Wojciech Butrym.
Wojciech Butrym zwycięża Oskara Korgóla jednogłośną decyzją sędziów.
Pamiątkowe puchary wręcza przedstawiciel firmy handlowo-usługowej Szymon Herman.
No i jest to decyzja zasłużona. Przejdźmy w drugiej rundzie. Bardzo fajna trzecia runda, gdzie Korgól postawił na jedną kartę, trafił swojego rywala, natomiast no, większy, przez większość pojedynku przewagę miał Butrym.
Zapraszamy na środek ringu do pamiątkowego zdjęcia.